To co tam dzisiaj mamy na warsztacie?
Dzisiaj mamy nową klawiaturkę od Corsaira.
Déjà vu.
No troszeczkę tak, bo faktycznie poprzedni odcinek też był poświęcony Corsairowi, ale
Sprzedali się Corsairowi. Może teraz może w ogóle nazwijmy to yy, dla Corsaira.
może tak być. Faktycznie nowa klawiaturka wychodzi na warsztat, ta już nieco tańsza.
O! No akurat tak się złożyło, że Corsair ma kolejną premierę, więc zobaczmy, co tam dla nas przygotował. Ciu!
No i piękna klawiaturka Corsaira K sześćdziesiąt R G B Pro.
Uuu.
Nazwy coraz dłuższe.
To nie dla ciebie, jak pro.
No nie dla mnie niestety, ja raczej bambikowy w grach zawsze, ale staram się, staram się dla was, także co mam zrobić.
No.
Ja tylko jeszcze chciałem przypomnieć, że w poprzednim odcinku ten bambik sklepał ci tyłek w Fortnite. Do zera.
No, to, że ty jesteś słaby, nie znaczy, że nie jestem słabszy. Ja już znalazłem przynajmniej trzysta złotych oszczędności na tej klawiaturze w, w odróżnieniu od poprzednika.
Tak? Domyślam się, o co chodzi, tak?
Nie ma automatów do zdejmowania ten, no a to już tak z trzy stówki trzeba doliczyć.
Nie ma. Mhm, jasne. No to trzy stówki co najmniej.
Dobra, to co? Rozcinamy. No dobrze, zobaczmy, czy w środku też... Uuu, kolejna stówka.
Uuu, uuu.
Uuu, rozerwało się.
No i co żeś popsuł, no.
O, aj, ale powiem ci, bo, ten, bo się tak nie, nie zgina, to nie moja wina.
No, no.
No już widać kolejna oszczędność, kolejna stówka to folijka.
<laughs> Folijka.
Nie było plastikowej nakładki. Zobaczmy, gratisów.
Też nie ma, ale jest instrukcja, no.
No jest instrukcja z gratisów i niestety już więcej gratisów nie ma.
No chociaż tyle, no.
To ocena proszę szybko, żeby do naszego rankingu y, bokse, bo, boksów.
Yy, pudełek. No, jest ładnie wykonane, ale no nie zachwyciło pięć na dziesięć.
Yy, no powiem, dobrze, to ja będę nawet bardziej yy, cztery na dziesięć.
Uuu, dobra, dzisiaj...
Bo znowu chciałem dać pięć, ale stwierdziłem, że będzie, że dajemy te same ceny i to tak cztery na dziesięć, bo yy, powiedzmy już cenę może, bo około pięćset sześćdziesiąt siedemdziesiąt złotych.
No. Aha, okej. Nie, no, no, no. Y, około? Okej, czyli sporo, nadal sporo.
Nadal, wie, wiesz, to jest takie zabawne uczucie, bo przed chwilą y, testowaliśmy klawiaturę za ponad tysiąc, <laughs> także to jest dwa razy tańsza klawiatura.
Tak. No tak, jest dwa razy tańsza, która jest nadal mimo wszystko bardzo droga.
Nadal jest y, wysokiej ceny, więc to pudełko ja oceniłem niżej z tego powodu, że jeżeli wiem, że to jest prawie sześćset złotych, to nadal bym oczekiwał czegoś wow, a nie tak, że o, za tysiaka to musisz ten, a za pięćset to dostajesz kawałek kartonu.
Mhm. No można... <laughs> Tak, dokładnie. Mogłoby to wyglądać troszeczkę lepiej.
Pierwsze twoje wrażenia bezdotykowe.
Okej, no już dotknąłem. Przed chwilą, przed przypadek, ale to uznajmy, że tego nie było.
O, zepsułeś, zepsułeś, zepsułeś wszystko.
Uznajmy, że tego nie było.
Dobrze, dobrze, wybacz.
Bezdotykowe. Podoba mi się to, że wydaje się ten profil być nieco niższy niż w standardowych klawiaturach mechanicznych. Wygląda na lżejszą po prostu. No i dodatkowo bardzo oczywiście podoba mi się to szczotkowane aluminium, które znajduje się na powierzchni klawiatury.
Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi tak, suspens, takie zawieszenie było, tak,
Ale suspens zbudowałeś. Ja już takie emocje miałem w sobie, tak buzował do mnie, mówię, co on powie, co on odkryje.
tak, złapałem chwilę laga. Natomiast jeżeli chodzi o całokształt, to klawiatura wydaje się być niezwykle porządna i niezwykle solidna.
To, co mnie zaskoczyło, to to, że to nie jest taki typowy Corsair.
Mhm.
I widać, że Corsair zaczyna coś trochę wychodzić z tych ram, które sobie wcześniej zbudował i w zasadzie można powiedzieć, czy sięgaliśmy po K siedemdziesiąt, K dziewięćdziesiąt, to te wszystkie klawiatury było widać od razu, że to jest Corsair. Nie było żadnych wątpliwości.
Mhm.
A jeżeli ja bym tutaj Ci zasłonił to logo i spytał, a jakiego producenta jest klawiatura, to tu już byś miał zagwozdkę.
Mhm. Tak. Miałbym wątpliwości, tak.
Klawiatura niezmiernie prosta, ale faktycznie już na pierwszy rzut oka wygląda na bardzo dobrze zrobioną, że to widać, że to nie jest tania klawiatura, mocno zbita, na trochę niższym profilu, ale wydaje mi się, że mimo wszystko te klawisze mogą ciekawie świecić, bo nie ma nic, co by nam zabudowywało ją i to podświetlenie może fajnie się tutaj rozlać.
Mhm.
Zaraz to sprawdzimy, ale wiesz, co mnie zaciekawiło? To dużo osób mówi, że ten oplot to jest trochę taki mit oplotu.
W sensie?
Że, że to nie jest aż tak dużo nie daje.
Okej, może to dużo nie daje, ale według mnie wygląda sto razy lepiej.
Tak, wygląda lepiej, wygląda porządniej, no i tu tego oplotu w tych pieniądzach nie dostajemy.
No i tutaj troszeczkę duży zawód, jeżeli chodzi e, z mojej strony, bo faktycznie tego oplotu za pięćset złotych ponad na pewno bym się spodziewał.
Pod spodem nóżki w wersji klasycznej.
No jeden poziom regulacji tylko, jeżeli chodzi o to.
Jak jeden problem regulacji, nic, nic się nie dzieje.
Mhm.
Że nie ma,
Na, właśnie, tutaj to jest ten problem też według mnie.
nie ma kanalików odprowadzających wodę, nie ma y, też kanałów dokablowych, że tak powiem, ani y, oczywiście dodatkowych portów tu też nie uświadczymy.
Do kabla, tak. Mhm.
Ja jeszcze chciałem się odnieść do tego aluminium szczotkowanego, mitycznego, które powoli wchodzi do standardu.
Okej. Tak, powoli jest standardem.
I jeszcze niedawno pamiętam, tak z kilka lat wstecz, jak było szczotkowane aluminium, to było takie premium pro, że o, o, o.
Mhm, mhm.
Teraz już nawet w tańszych klawiaturach to się pojawia. Niemniej jednak chciałem pochwalić Corsaira, bo ja mam takie zdanie, że szczotkowane aluminium szczotkowanemu aluminium nierówne.
Jasne.
I to robi na mnie dużo lepsze wrażenie niż te niektóre y, szczotkowane mm, aluminium.
No i tutaj ta warstwa jest stosunkowo gruba, bo możemy zobaczyć po boku y, grubość tej warstwy aluminiowej i faktycznie ona robi wrażenie, na pewno się nam nie powygina, y, a jak coś na klawiaturę upadnie, to nie powinno jej w żaden sposób uszkodzić.
Tak. No nie, spasowana jest...
No nie.
Yy, nie, nie ma żadnych w ogóle plastiki, nie przeskakują, nie ma żadnych tutaj niedociągnięć pod tym względzie.
Nie skrzeczy w żaden sposób. Mhm.
Klawiatura jest spasowana bardzo, bardzo dobrze i tego akurat się spodziewaliśmy. Dobrze, podłączmy ją, poklikajmy i zobaczmy, jaki jest feeling tej klawiatury.
Ok, klawiaturka jest już podłączona i pierwsze wrażenia oceny podświetlenia.
Podświetlenie według mnie akurat tutaj sprawdza się fenomenalnie. Naprawdę bardzo ładne.
Zgadzam się. I zaryzykowałbym stwierdzenie, którego będę się trzymał mocno, że jest dużo ciekawsze niż u tego droższego, starszego brata.
Mhm. Tu się zgodzę i na pewno jest też bardziej intensywne. Nawet w tym mocnym oświetleniu, które teraz na nas pada.
Tak, no właśnie i to jest to, bo często jest tak, że przy tym oświetleniu intensywnym, studyjnym zapalamy klawiatury i często mówimy, o jak zgasimy światło, to zobaczymy dokładnie.
Tak. Mhm.
Tu szczerze nie widzę nawet potrzeby gaszenia światła, żeby bardzo dobrze zobaczyć, jak ta klawiatura świeci.
Tak.
I za to jest plus za ten dość dla niektórych wtórny element, ale jednak już taki, który na stałe trafił do kanonu klawiatur, że to podświetlenie jest naprawdę fajne.
Mhm. Jasne.
No i przez to, że te tutaj pod spodem te keycapy są, e, mają te mleczne obwódki, to to podświetlenie jest zdecydowanie właśnie takie w takim mlecznym stylu, co jest bardzo fajne i mi się podoba.
Mhm. Tak, to całe, to całe R G B się rozlewa, także naprawdę bardzo, bardzo efektownie to wygląda i myślę, że nie jeden fanatyk R G B, a nawet nie fanatycy R G B będą naprawdę tą klawiaturą zachwyceni pod tym kątem.
Możecie zobaczyć. I to, co powiedziałeś w kuluarach, że bardzo, a na to ludzie często nie zwracają uwagi, ja też zwracam i ty zwróciłeś, że bardzo fajny font.
Mhm. Tak, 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 zgadza się. Ten font mi się bardzo podoba.
Prosty, elegancki, taki jak powinien moim zdaniem wyglądać właśnie ty, porządny font na klawiaturze.
Mhm.
To
Tak jest. No często klawiatury gamingowe mają to do siebie, że ten font stosują bardzo agresywny albo przesadzony.
taki
Tutaj mamy klasyczny font.
dobrze dobrany font, naprawdę.
Dokładnie.
O dodatkowych klawiszach multimedialnych nie porozmawiamy, bo takowych tu brak. Jak widzimy, klawiatura, tam gdzie się kończą klawisze, tam się kończy klawiatura.
Mhm.
No i dla czystości naszego sumienia warto wspomnieć, że jest oczywiście kontrolka klawiszy funkcyjnych. Mamy oczywiście od numlocka, od caps locka, czy może od blokady Windowsa. Kontrolki się po prostu zapalają.
Mhm. Dobra, ale musisz się ze mną zgodzić, że klawiatura swoje kosztuje i troszeczkę musimy się tutaj przyczepić.
Zgadzam się?
I ja chciałbym się przyczepić konkretnie do keycapów, które nie wydają się być niestety najwyższej możliwej jakości.
Musimy. Ok.
Wydają się być troszeczkę cienkie. Są oczywiście z A B S-u, natomiast mam wrażenie, że jakiś mocniejszy przedmiot, który upadnie na tą klawiaturę, mógłby spowodować ich uszkodzenie. Nie zakładam raczej, że będą się one ścierać, natomiast faktycznie uważam, że mogłyby być wykonane z nieco lepszego materiału za taką cenę.
To co? Czas poklikać.
Oczywiście.
Poklikajmy coś.
Prawdziwy wirtuoz.
Tu, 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 tu.
I przez przypadek ładny kolor wybrałeś i... O!
Oddychanie, oddychanie wybrałem.
Zobacz, fajny. Ok, a więc jeżeli chodzi o klawisze, znajdują się na przełącznikach mechanicznych Cherry Viola.
Tak, i tutaj ciekawostka, że to są przełączniki, których nie znajdziemy w innych klawiaturach niż klawiatury Corsair, premierowe przełączniki, więc to jest akurat coś nowego.
Mhm.
I jeżeli nam się spodoba feeling tych klawiszy, no to już nie będziemy mieli trochę wyboru i na klawiaturę Corsaira będziemy musieli się zdecydować. To, co dla niektórych może być ważne, to ten czas raportowania, który w tej droższej klawiaturze był cztery tysiące, cztery razy herców, oczywiście cztery razy wyższy, tutaj już jest standardowy tysiąc herców.
Mhm.
Taki jak w klawiaturach, myślę, że odczuwalność tego jest no raczej dla przeciętnego człowieka raczej klasyczna, no ciężko tutaj, że o, ale czuję, że tu jest cztery razy mniej.
Jasne. Jeżeli chodzi o odczuwalne dla przeciętnego użytkownika faktycznie. <laughs> Jasne. Natomiast warto wspomnieć o tym, że jeżeli chodzi o ten próg aktywacji, tutaj mamy dwa milimetry.
Mhm.
No i dodatkowo nacisk czterdzieści pięć gramów. I to faktycznie w tej klawiaturce czuć, że troszeczkę e, trudniej się wciska. Nie jest to aż tak, e, tak, da-, daje delikatny opór, e, i ten opór jest wyczuwalny, także na moje dłonie, na moje palce na pewno, e, ta klawiatura by się sprawdziła.
Opór daje większy.
Dla kogoś, tak, dokładnie.
Tak, da ciężkie palce, ciężkie dłonie i te paluchy jak są takie duże. Co Ci mogę powiedzieć, bo już przeszliśmy do czucia i feelingu klawiatury, to co jest moim zdaniem najważniejsze, bo to jak Ci się używa klawiatury, to jak ten klik pod Twoimi palcami wygląda, to jest w zasadzie klucz, o ile oczywiście klawiatura jest wytrzymała i to wytrzyma dłużej niż tydzień.
Mhm.
To tu oceniam Corsaira bardzo wysoko.
Mhm, jasne.
Naprawdę ta klawiatura, tak jak wiesz, ja na przykład lubię głośny klik, ten jest cichutki.
Jest cichutki.
Moim zdaniem jest cichutki, ale mi to w ogóle nie przeszkadza.
Tu się zgadzam.
Bo, w sensie przeszkadza, no cichy, nie tak, że mi cichy przeszkadza, ale on jest bardzo płynny w swoim odgłosie.
Okej.
Nie wiem, czy wiesz, co chcę powiedzieć.
Okej. Rozumiem, y, wiem, wiem, co masz na myśli. O, przynajmniej się domyślam. Może ja to ujmę w słowa.
Że ten, no, mam, czy widzowie się domyślają, co mam na myśli?
Piękna recenzja to będzie.
No, y, generalnie ten klik jest bardzo płynny, nie czuć żadnego haczenia.
<laughs>
Jest, y, ta płynność, jest duża przyjemność z klikania.
Tak jest. Tak jest, tutaj się zgadzam. Faktycznie jest cisza, zwłaszcza kiedy w te klawisze nie uderzamy jak na organach. Natomiast kiedy staramy się ich używać w klasyczny sposób, może taka próbka dźwięku mała. Jest naprawdę cichutko.
Mała uwaga co do y, przełączników. Coś, co odkryliśmy przypadkiem, a w zasadzie montażysta odkrył i coś dość specyficznego.
Mhm.
Jeżeli ktoś mocno wali w klawisze i robi takie potwierdza, enter na przykład, wiesz, ktoś yy, w urzędzie skarbowym, enter, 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 enter.
Tak. No tak jakby się chciał trochę na tej klawiaturze wyżyć.
<laughs> Może nie w urzędzie, bo będą mnie ścigać. Wyci- wytnij to urzędzie skarbowy, uwielbiam urząd skarbowy. Może w tym, na poczcie, enter, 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 enter. To słychać taki metaliczny pogłos, który się roznosi po klawiaturze.
Taki brzdęk.
Brzdęk taki i uwaga, może to się uda y, odtworzyć. Takie.
Takie echo się rozchodzi takiego brzdęku.
Tak.
Hmm, dziwne.
Natomiast no, trzeba zaznaczyć, że w tym momencie naprawdę solidnie w tę klawiaturę po prostu uderzamy.
Tak, dużo osób tak w te klawisze nie uderza i wcześniej jak sobie klikaliśmy, to tego w ogóle nie ma tego wrażenia, ale jeżeli naprawdę ktoś jest takim purystą, jeżeli chodzi o klawiatury i naprawdę potrafi się wszystkiego doczepić, to uprzedzamy Was, żebyśmy mieli czyste sumienie.
Mhm. Tak.
Bo później nam napiszecie w komentarzu, o wy
Właśnie.
no, przecież to...
Czemu mam dzwony kościelne w domu?
A wy nawet nic o tym nie wspomnieliście. No to wspominamy. Pełna możliwość oczywiście customowania tych, tego oświetlenia z pozycji komputera jak najbardziej, nie ma tu żadnych problemów, więc nie jesteśmy przywiązani do tych już profili, które istnieją wewnątrz klawiatury.
Jasne, natomiast jeżeli ktoś z oprogramowaniem Corsaira nie miał jeszcze styczności, to warto wspomnieć, że faktycznie jeżeli chodzi o oprogramowanie do sprzętu, no ten corsairowski soft wypada naprawdę bardzo, bardzo dobrze i daje bardzo dużo możliwości.
Zdecydowanie jeden z fajniejszych produktów, jeśli o to chodzi. No i to, co daje bardzo duży plus dla mnie z perspektywy takiej już globalnej, to to, że Corsair jest producentem bardzo dużej ilości sprzętu komputerowego.
Mhm. Okej. Tak jest.
I to wszystko wtedy jest zgrane z iCUE. Więc jeżeli pójdziemy w obudowę, chłodzenie, kości RAM, później myszkę, klawiaturę i nawet podkładkę i to wszystko sobie zepniemy w iCUE, no to myślę, że no naprawdę ciężko będzie jakiejkolwiek kobiecie się powstrzymać, żeby się nie rzucić na ciebie.
Mhm. Mhm. Myszeczka. Jasne. Tak, albo rzucić się do wyjścia z myślą o tym, że jest się fanatykiem jednej firmy. <laughs>
No smutna rzeczywistość gamera. Dobra, to co, przechodzimy do podsumowania.
Jeżeli chodzi o największe...
Aha, dobrze, jeżeli o mnie chodzi.
<laughs> Jeżeli chodzi o największe plusy, e, według mnie feeling drobnej klawiatury, e, oczywiście z tą klawiaturą numeryczną, e, natomiast uważam, że na moim biurku pasowałaby się po prostu idealnie. I tutaj ten aspekt e, wizualny, który sprawia, że nie dość, że mamy piękne podświetlenie R G B, to jeszcze klawiatura wygląda na niski profil. A ja klawiatury z niskim profilem akurat bardzo, bardzo lubię.
Nowe przełączniki Cherry Viola, mega, mega dobry feeling, mega ciekawa klawiatura w użytkowaniu i za to bardzo duży plus. Ciche, dlatego dla kogoś, kto po raz setny mówię, nie lubi budzić rodziny swoim klikaniem, bardzo dobry wybór.
Mhm.
Największy minus globalny to cena.
Okej, dobra, czyli Ciebie rozczarowuje cena?
Znaczy rozczarowuję. Uważam, że
Mogłaby być tańsza.
Mogłaby być niższa.
<laughs> Okej. Krytykę mamy już za sobą. <laughs>
Jeszcze na koniec kącik motoryzacyjny, bo wiesz, że lubię.
Tak, porównamy do samochodu.
<laughs> Porównanie do samochodu. I ja mam, już teraz będę bardziej szczegółowy w tym przypadku.
Mhm. Okej, okej.
Dla mnie to jest, w tym przypadku ta klawiatura to jest taki Volkswagen Golf.
Ja bym powiedział, że to jest Volkswagen Passat, ale nie B pięć, ten wyższy. B siedem na przykład.
Okej. To jest nadal grzeczna klawiatura, bardzo poprawna, na pewno wytrzymała i taka klasyka, czyli taki Golf.
Mhm. Tak. Mhm. Tak.
Wiele osób, w tym często ja, mówią, jak można za Golfa płacić tyle pieniędzy?
<laughs> Okej.
Bo jednak Golf do najtańszych samochodów nie należy.
Mhm.
I dlatego właśnie takie porównanie przyszło mi do głowy, więc jeżeli ktoś z Was gustuje w Volkswagenach, Golfach, to będzie też gustował w tej klawiaturze.
Obrażą się na nas jak nic.
Słuchajcie, jeżeli Wam się podobał film, to oczywiście pamiętajcie, żeby nagrodzić nas kciukiem w górę. Jeżeli coś Wam się nie podobało, to piszcie w komentarzu wszelkie wątpliwości, rozwiejemy, odpowiemy na nie, a my się już dzisiaj żegnamy.
Tylko nie piszcie o urodzie Piotrka.
I nie piszcie też, że jesteście właścicielem Golfa i macie zlecenie na Smartiego. <laughs> Albo Passata. A właśnie, jakby ktoś chciał kupić Passata, to piszcie w komentarzu, Smarty chętnie sprzeda.
Sprzedam.
Trzymajcie się, na razie, hej!
Cześć.